No dobrze, także możemy zaprezentować tutaj, co stworzyliśmy. To jest główne nasze zadanie, ramię robota, które działa systemem hydraulicznym na wodę. Można tutaj zauważyć system strzykawek, który wpompowuje wodę w odpowiednie części ramienia. Wszystko jest sterowane przez płytki Arduino, które nie są zdalnie sterowane, tylko są zaprogramowane, czyli wszystko działa samodzielnie, bez naszej ingerencji. Możemy zauważyć szatę graficzną całego naszego przedstawienia. Cały system tutaj przebrania słonia, który miał też pokazywać jednocześnie ptaka. Tutaj możemy zobaczyć nasz obraz, który był namalowany farbami UV. Zmieniał kolor pod wpływem zapalenia się lampy. Tak jak widać, jest całkiem inaczej. Wszystko zostało też oparte o odpowiedni system okablowania, system zwart zamykania obwodów, dzięki czemu to wszystkiego działało. Jest to dosyć skomplikowany układ. To jest nasze logo naszej szkoły, naszej grupy. Było dosyć pracochłonne, a zwieńczeniem całej naszej pracy był hologram starannie wykonany, przedstawiający słonia.